Masz cukrzycę lub przyjmujesz leki G L P jeden? Wiesz, jak ważna jest odpowiednia temperatura dla Twoich penów. Ale co, gdy upał, mróz czy daleka podróż stoją na przeszkodzie? Poznaj VIVI Cap. To innowacyjne, uniwersalne etui termoizolacyjne na peny z insuliną lub leki G L P jeden. To prawdziwa rewolucja. VIVI Cap chroni Twoje leki w penach zarówno przed ciepłem, światłem, jak i zimnem. Koniec z zamartwianiem się o warunki przechowywania. To nie są puste słowa. Skuteczność działania etui termoizolacyjnego VIVI Cap została potwierdzona w badaniach. VIVI Cap to zaawansowane technologicznie etui wykorzystujące technologię inspirowaną przemysłem kosmicznym. Posiada podwójną warstwę izolacyjną, zewnętrzną z ultrawysoką próżnią oraz wewnętrzną z materiałem zmiennofazowym, który reguluje temperaturę. Co najważniejsze, etui VIVI Cap jest zawsze gotowe do użycia. Działa bez użycia wody, lodu, nie wymaga ładowania. Po prostu wkładasz pen i gotowe. A co z bezpieczeństwem? Etui VIVI Cap ma wbudowany czujnik temperatury, który zapewnia bezpieczeństwo leków. VIVI Cap regeneruje się samoczynnie. A na koniec dobra wiadomość dla podróżników. Etui VIVI Cap jest dozwolone na pokładzie samolotu. Podróżuj bez stresu. Sprawdź VIVI Cap już dzisiaj. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.